Mhm.
A to ja...
No nie skończyłeś.
A, ja mam odpowiedzieć. Nie, myślałem, że chcesz kontynuować to, ale dobra, to ja powiem.
Nie, nie.
Jaki potencjał miała kariera i co jeszcze tam było?
Tak. Jakie masz o nim zdanie z racji tego, że się nie pociągnął może tej kariery odpowiednio, przez co no, chyba nie skłamię, jak powiem, że nastąpiło pewne wypalenie.
Wiesz co, powiem dokładnie to samo, co w przypadku Miksera. Co mnie to obchodzi, jak on kieruje swoim życiem? No, nie chciał streamować, chciał to poprowadzić w ten sposób. Chciał się skończyć na własne życzenie, to się skończył, no tak naprawdę, bo jakby nie oszukujmy się, kariera w internecie to już lata temu przestało być bycie fajnym gościem przed kamerą, to już jest, wiesz, dokładny plan i tak dalej. Tak naprawdę wszystko jest zaplanowane, gdzieś przemyślane. Już się skończyła era miłych, miłych chłopaków, śmiesznych i spontanu.
I spontanu.
Potencjał, wiesz, no ja tam nie ukrywam, że ja też skoczyłem na boom na szachy, jak się zaczęły, zwłaszcza że kiedyś w szachy grywałem, mój ojciec się interesuje szachami i tak dalej, więc jakby nie są mi obce i fajnie się to ogląda. W wykonaniu tam profesjonalistów z jakimś, wiesz, komentarzem takim dla prostszego człowieka. No i był ten serial też, wiesz, no całe to boom. I wiesz, i gościu generalnie był w porządku, no nie? Jak robił to po swojemu i tak dalej. No ale chciał poprowadzić tą karierę, zakręciło się, wiesz, dużo, dużo osób tam z mojego otoczenia byłego, ja wtedy miałem przerwę. Wiesz, mi się osobiście to nie podobało, bo wiesz, naturalną rzeczą było to, że przez to, że on się, wiesz, zaczął zadawać, kręcić i tak dalej, no i to był Twitch, no to wiesz, sporo osób tam myśli jak ja, mówi jak ja, robi to co ja, no i on też chciał, wiesz, z takiego prostego szachisty stać się streamerem popularnym, czyli wiesz, znawcy od wszystkiego i tak dalej, komentuje wszystko co może i tak dalej. Osobiście widziałem sporo inspiracji ze swojego streama, co wiesz, co mi się nie podobało, no ale on też był taki, wiesz, no, w końcu się zrobił zbyt pewny siebie, za bardzo mu chyba odbiło.
Czyli można powiedzieć, że jakby irytacja XNTentacionem wynikała z nadmiernej inspiracji twoją osobą. Czy są jakieś inne jakby...
No nie, no wiadomo, że wiesz, no jakby
Chyba kilka czynników na to weszło, nie? Ogólnie powiedziałeś jakieś takie fajne zdanie, że wszystkie gwiazdy na niebie się tak ułożyły, że właśnie Bartosz mógł wybić się na Twitchu, bo była właśnie duży hype na szachy. XAYOO zniknął z Twitcha, ludzie szukali alternatywy, więc no To było no, dokładnie jak powiedział Marcin, że wszystkie te gwiazdy się ułożyły tak, że bardzo szybko wystrzelił. I to jest tak podobnie jak z karierą piłkarską. Jak za szybko pójdziesz do dobrego klubu, to będziesz tam grzał ławę i się spalisz. I podobnie jest chyba z karierą w internecie, że ludzie, czy sam twórca powinien jak stopniowo dochodzić do pewnych checkpointów, no i jakby dojrzewać do tego wszystkiego, bo wiesz, jak to jest z tymi młodymi gwiazdami. Znaczy nie wiem, czy jak wiesz, jak to jest, ale załóżmy, że ktoś się mocno wybija, czy w sporcie, czy gdziekolwiek i nie może sobie poradzić z tym wszystkim, co go otacza. I może to nie jest tak, że on nie nadawał się do internetu, ale po prostu za szybko się rozpędził, a miał koła, kurwa, wiesz, z drewna, nie? I się
Znaczy,
No, jakby mogę dopowiedzieć, wiesz, jakby Twitch jest ciężką platformą w ogóle, wiesz, fach streamera jest niewybaczalny często i wiesz, no on się stał człowiekiem od show, a nie streamerem, więc wiesz, jak przestało być show, to dużo osób się od niego odwróciło, on zaczął, wiesz, bo on miał jakąś tam swoją publikę, wiesz, bo wiesz, było pierwsze boom, a potem drugie boom.
rozjebało, wózek się rozjebał, no.
Wiesz, był ten turniej polskich gwiazd, a potem było to międzynarodowe. No i wiesz, po tym pierwszym utrzymywał swoją publikę, streamował, nie wychylał się, wiesz, tak mówiąc kolokwialnie. No ale to drugie boom, wiesz, z tym międzynarodowym turniejem, jakiś rekord. No i wiesz, on już zaczynał odpowiadać, zaczynał się stresować, że nie ma tylu widzów, więc wiesz, zraził do siebie nawet tę publikę, która go oglądała, jemu się odechciało streamować, on już nie miał pomysłów na robienie show. No a nie oszukujmy się, wiesz, widzowie też są trochę, można tu przeklinać?
Tak, jak najbardziej.
No, pierdolnięci są widzowie generalnie, bo wiesz, jednocześnie wyzywają chłopa, że nie streamuje, z drugiej strony wyzywają chłopa, bo nie robi show, a jakby, wiesz, dobrze wiemy, że od show takiego, wiesz, szybkiego strzału to jest YouTube. Jak ktoś wymaga od streamera, żeby on przez 100 godzin miesięcznie robił rozrywkę na najwyższym poziomie, to jest niemożliwe. Wiesz, no ja już...
Dobra, lećmy następny, pierdolimy o jednym streamerze już tak.
No, ale wiesz, jakby...
Jeśli mogę w ogóle jakby dopełnić tą teorię.
Chuj z nim.
<laughs> Nie chodzi mi chuj z nim, tak czy jak, staram się każdego tu szanować, ale kurwa, my jebiemy o jednym streamerze, dawaj następne coś.
Tak. XNTENTACION Ciach Bajera, ale